Kiedy dopadnie Was handra albo spadek motywacji, proszę, żebyście odpalili ten materiał, żeby przypomnieć Wam, dlaczego warto zarabiać w innych walutach niż złotówka, albo zarabiać bardzo wysokie kwoty w złotówkach. Dlaczego warto się uczyć umiejętności, które bardzo dużo płacą. Ja wiem, że jest ciężko. Ja myślicie, że Unreal Engine to ja siedzę i go po 4 godziny dziennie ładuję. To jest znalezienie dwóch godzin w tygodniu, żeby odpalić jakieś szkolenie, żeby ogarnąć teraz materials, te kuleczki, gdzie ja mam różne kolory, różny jakiś ruch kamery ogarniać, takie podstawy, od tego się zaczyna. Ale potem rok, 2, 3, 4, 5 i będę gdzie indziej, jeśli chodzi o Unreal Engine. Bo może wtedy odpalę własną gierkę, będę coś mógł zaprogramować, robić blueprinty, takie rzeczy. Ja wiem, że wiecie, ile jest firma, która tutaj w moim miasteczku ostatnio szukała ludzi do Udemy, do programowania w Udemy, 25 tysięcy złotych miesięcznie. 25 koła za obsługę open source programu Udemy. To jest po prostu kosmos, jak osoby, patrz, poświęcasz rok życia, żeby tylko tego się nauczyć. I możesz wyskalować swoje życie i zmienić swoje życie w ciągu jednego roku. No bo przypominam, bo może ktoś zapomniał, jak to wygląda w Polsce. Bo zarobki w Polsce to nieśmieszny żart, jak pisze Badum, Badum. Nic się nie zmieniło od ponad dekady, daliście się nabrać. Przeciętne wynagrodzenie w Polsce za ZUS w dolarach, liczone w dolarach, bo to jest bardzo ważne, żeby odnosić się do czegoś innego, a nie do siebie w złotówkach z, nie wiem, rok wcześniej. W 2008 roku po dolarze za 2 złote to było 1472 dolary, bo wtedy około 3000 złotych brutto zarabialiśmy, więc w roku 2022 to jest no powiedzmy 1300 dolarów, bo mamy teraz dolara po 4,70, a nie po 5 zł, jak tu jest napisane. W tym czasie oczywiście solidnie do góry zarobki rosną w Stanach, tutaj też inflacja i tak dalej, to też trzeba brać pod uwagę, ale nadal to jest po prostu siła amerykańskiej gospodarki, bardziej wolnej od nas. Więc kwota średnia kwota brutto, którą my zarabiamy w Polsce, to jest oczywiście za drugi kwartał 6156 zł. Oczywiście ty jesz mięso, ja jem kapustę, razem jemy gołąbki, więc trzeba oczywiście to z przymrużeniem oka traktować, ale to jest nadal przeciętnie. To jest nadal przeciętnie. To nie jest dominanta, to są w ogóle, statystyka jest od firm, które zatrudniają powyżej 10 osób, umowy o pracę. Po prostu wiecie, jak jest, jeśli chodzi o potem to, co dostajesz na rękę, a nie to, co jest na papierku. I jeszcze kwota super brutto, więc w ogóle to są te kwoty, to są wiadomo słabsze niż tutaj na tej średniej dla większości ludzi. Dlatego właśnie do tych ludzi może tutaj nie dotrę, bo ten kanał zazwyczaj nie oglądają ludzie, którzy tutaj chcą się rozwijać albo na przykład, nie wiem, nie, no, osoby, które nie inwestują, no nie? To do nich chciałbym teraz dotrzeć, a oglądają to osoby, które inwestują. To może dla osób, które chciałyby inwestować więcej. To jest bardzo ważne. Oczywiście siła nabywcza kapitału trochę wzrosła, ale bo tutaj jest taki komentarz od osoby, jeśli chodzi o pralkę, więc jego mama w 2008 roku mogła sobie kupić 0,8 pralki, a teraz na emeryturę może sobie kupić dwie pralki. Ale to też nie kwestia z tego, że siła nabywcza wzrosła, tylko to, że technologia jest coraz tańsza.
Że ta technologia po prostu jest coraz tańsza, jeśli chodzi o automatyzację produkcji, transport i dzięki temu ta pralka może być tańsza, jednostka pralki może być tańsza, nawet jeśli ta pralka jest wyżej jakościowo technologicznie, że więcej ma, no, większą użyteczność ma i więcej ma możliwości i programów do prania, aniżeli właśnie pralka z 2008 roku czy z 2000 roku 2000. I my możemy oczywiście więcej kupić technologii za to, co zarabiamy, ale nadal to jest przepaść, jeśli chodzi o inne kraje już rozwinięte czy rozwijające się. Bo nie mamy jakichś niesamowitych tutaj przedsiębiorstw, biznesów, plus jesteśmy po prostu przykręcani śrubą przez rządzących jednej, z lewej, z prawej, z centrum, nie ma znaczenia. Po prostu jesteśmy dokręcani, zawsze podatki są dokręcone oczywiście, czy tego chcemy, czy nie, równą miarą wszystkich. My po prostu też karzemy ludzi za to, że chcą się bogacić, nie? Im więcej zarabiasz, więcej płacisz. Jak chcesz już inwestować, to musisz teraz, będziesz płacił podatek Belki 20%, ale będziesz miał kwotę wolną od podatku 10 tysięcy złotych rocznie, nie? Albo coś takiego. Zamiast po prostu znieść podatek od Belki, żeby wszyscy mogli oszczędzać pieniądze na lokatach, w obligacjach, w akcjach, w nieruchomościach, żeby po prostu nie płacić podatku, ponownego podatku od zysków kapitałowych, bo przecież to są pieniądze, które mamy z pracy, więc już te pieniądze zostały opodatkowane, to jeszcze je raz opodatkujemy za to, że komuś się udało. Ja na szczęście mam stratę, więc nie zapłacę żadnego podatku, ale właśnie o to chodzi, nie? O to chodzi. Wiecie czemu tego nie ma w Polsce? Bo nie mamy takiego pragnienia, nie mamy takiej kultury pracy, nie mamy edukacji wyższej, która by po prostu wyciągnęłaby to. Ludzie po prostu nie wiedzą, czym jest, nie wiem, wolność gospodarcza, wolność do bogacenia się. Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni. I teraz badum, reklama, bo zapraszam bardzo serdecznie, żebyście powtórzyli to samo co ja, bo ta kamera na przykład jest sfinansowana przez Fundację Wolności Gospodarczej w tamtym roku i Fundacja Wolności Gospodarczej poszukuje projektów, które podzielają misję i wartości Fundacji Wolności Gospodarczej. Właśnie w pierwszym roku działalności wsparli 35 instytucji, organizacji i ludzi. Jestem również ja i Wojciech Siryk, więc byliśmy wsparci. Te wszystkie organizacje były wspierane przez Fundację Wolności Gospodarczej. Dużo różnych fajnych projektów powstało, o których już mówiłem, niektórych jeszcze będę mówił, bo dopiero teraz gdzieś tak pod koniec tego roku będą właśnie wychodziły różne projekty. I mam nadzieję, że jeśli ktoś z Was to ogląda i ma bardzo fajny pomysł, zgłoście się do Fundacji Wolności Gospodarczej i właśnie może Fundacja Wolności Gospodarczej pomoże Wam, a Wy pomożecie, żeby w Polsce było chociaż ciutkę więcej wolności w następnych dekadach. I moglibyśmy wtedy o wiele szybciej przyspieszyć nasz wzrost zarobków i siły nabywczej kapitału. Tego i Wam sobie życzę. Zapraszam do kontaktu. Linki są w opisie. Cześć!